Dzień dobry, dzisiaj taka szybka relacja z pola walki. Jak widzicie, straszny bałagan na biurku, olejki eteryczne, różne przyrządy gemologiczne, oczywiście spektrometry, no i masa różnego rodzaju biżuterii. I jedną z rzeczy, które dostałem, jest taki pierścionek, taki oto pierścionek, może go pokażemy w zbliżeniu. I pierścionek posiadał taki oto certyfikat. Zasłaniam to specjalnie, żeby nie było widać, kto to zrobił. W każdym razie przeczytam, że to jest dyplomowany znawca diamentów PTG. No i w opisie pierścionka jest tak napisane, że srebro 925, 2,6 grama, to tam masa, to wiadomo. Kamień szafir, paparadża, no tu jest masa i no i te małe kamienie, że to też są szafiry. No i cóż się okazuje? Po pierwsze, nazwa paparadża jest zarezerwowana dla kamieni naturalnych, niepoprawianych. Ten kamień nie ma kompletnie żadnej inkluzji. Sprawdzałem go w imersji i wynika jeszcze w imersji, jeszcze w świetle spolaryzowanym. Obraz jest charakterystyczny dla kamieni syntetycznych, więc on się nie może nazywać paparadża, ale rzeczywiście jak sprawdzamy sobie na spektrometrii, zaraz to pokażę, to wtedy okazuje się, że to jest szafir. Co do tych małych kamieni, pokażę to tutaj. Te małe kamienie dodatkowe mają takie widmo. Co to jest za widmo, nie wiem. To jest jakiś syntetyk, coś, jakiś jag albo coś takiego. To na pewno nie jest kamień naturalny i to na pewno nie jest, szafir. Więc tutaj już pierwsza skucha. Pokażę Wam, jak wygląda w takim razie widmo szafiru, żeby było wiadomo. Oczywiście widma szafirów, akurat w przypadku szafirów, widma szafirów naturalnych i syntetycznych są dokładnie takie same, one się tutaj niczym nie różnią. No tutaj mamy przesterowane, troszeczkę poprawię te parametry. Coś zaczyna być widać. Proszę bardzo, mamy widmo bardzo charakterystyczne dla szafiru. Możemy je troszeczkę sobie tutaj rozjechać. O, tak było najlepiej. No więc właśnie, pierwsza skucha, szafir jest syntetyczny, druga, kamienie dodatkowe nie są szafirami. No i trzecia rzecz, największa, to jest srebro. Opisane zostało jako srebro 925, zresztą na szynie jest taka deklaracja. No a patrzmy, co tutaj się dzieje. Miedź 32,2%, srebro 29,6%, czyli to by było srebro 0,296.
No i cynk 33,3% około. Czyli znaczy to tyle, że pierścionek jest wykonany z mosiądzu, mniej więcej 50 na 50% i pokryty galwaniczną warstwą srebra. Co mogę Wam powiedzieć? No trzeba bardzo uważać przy oznaczaniu. No i wszystkim ekspertom polecam, żeby sprawdzać, jeżeli na wyrobie nie ma cechy probierczej, no to próba tego stopu musi być bezwzględnie sprawdzona, bo można się bardzo pomylić. I z opisu tutaj wynika, że pierścionek jest warty jakieś kilkanaście tysięcy dolarów, co najmniej. Podejrzenie budzi to, że ktoś tak niesamowity kamień oprawił w srebro. I to jest właściwie jedyne podejrzenie, a potem się okazuje, że to jest biżuteria tak zwana kostiumowa i właściwie no, jej wartość jest taka jak cena w sklepie. Jeżeli jest nowy wyrób, jeżeli jest używany, no to właściwie już jest nie do sprzedania komukolwiek. Na dzisiaj tyle z pola walki. Mam nadzieję, że nikt z Was nie kupi sobie takiego wyrobu z tak wystawionym dokumentem.
Dzień dobry. Dzisiaj dogrywam takie uzupełnienie tego filmu. No dlatego, że starałem się zrobić dramę i oczywiście zgłosić do zarządu Polskiego Towarzystwa Gemologicznego, że ich ekspert wystawił taki dokument na pierścionek, właściwie taki oszukańczy dokument. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to sprawdziłem sobie na liście ekspertów Polskiego Towarzystwa Gemologicznego, czy figuruje takie nazwisko. Otóż nie figuruje. Ten ekspert nie dość, że wystawia oszukańcze certyfikaty, to posługuje się podrobioną pieczątką PTGM. Już mówię, kto jest podpisany. Pieczątka jest owalna, taka jak pieczątki PTGM. Jest napisane na niej dyplomowany znawca diamentów PTGM, Krzysztof Kędzior, numer rejestracyjny 3/2014 i pod spodem jest napis wycena biżuterii. Szukałem dwa razy na liście ekspertów PTGM. Nie ma tutaj człowieka o nazwisku Krzysztof Kędzior, więc ktoś się podszywa. Jak widać, naraża klientów na bardzo poważne straty finansowe. No nic, uważajcie. W każdym razie ostrzegam wszystkich przed certyfikatami wystawionymi przez tego człowieka, albo no nie wiem, przez tego człowieka, to może być zupełnie zmyślone imię i nazwisko. W każdym razie uważajcie na tego rodzaju dokumenty, bo one są oszukańcze.